Uwaga! Film może zawierać wulgaryzmy i brutalne sceny. Materiał nie jest przeznaczony dla młodszej widowni. Skąd masz te części? Znam się z tutejszymi wasalami na tyle, by mieli do mnie w kwestii tego zaufanie. Przemycenie tego tutaj nie było takie trudne.
Shiva, wpierw trzeba było przedyskutować to z Ozyrysem.
Proszę wybaczyć, pewnie pomyślicie, że jakim prawem położyłam łapę na czymś tak cennym. Ale miałam dobre intencje, zrobiłam to potajemnie i macie części tuż przed sobą. A tamte pozostałe zajebałam Alkaliemu, kiedy wy dawaliście sobie po mordach.
Przynajmniej mamy się z czego cieszyć. Trzeba poskładać to wszystko. To jedyna broń, która może powstrzymać Alkaliego.
Ten to pewnie teraz kurwicy dostaje.
Wy debile, barany jedne, jebane mózgojeby. Daliście się tak łatwo okraść. Nie dość, że podpalili nam kryjówkę, zabrali co nasze, to jeszcze chuj z waszymi patrolami. Co tu robi nocny elf?
Panie, wiesz, że to mistrzowie maskowania.
Chuj mnie to obchodzi, macie być lepsi. Wy jesteście demonami. Mamy w szeregach maga, a to są pierdolone elfy.
Lubię grać na tych fletach, są takie...
Ty już się kurwa zamknij.
Ojcze, ale cóż to za problem? Okej, może i mają sztylet, przybył Radagon Gotra i książę Agares, ale spójrz, co osiągnęliśmy. Wciąż masz Darhana. Diablo siedzi z nim w celi, może zdjąć z ciebie klątwę. Zabiłeś Lucyfera, a Azel zabił Iris, królową jebanego Magłor, całego Obliwionu.
Wygląda na to, że Azel dotrzymał swojej dawnej obietnicy. W końcu ją zabił. Zyskałeś jeszcze wierność syna.
Macie rację, coś jednak osiągnęliśmy. Ale i tak daliście się okraść jak małe dzieci.
Spokojnie, panie. Nie pozwolimy się do ciebie zbliżyć. A przecież muszą jakoś wbić sztylet.
Nawet jakby zabili cię normalnie, a ty przeniesiesz się na inną planetę, to i tak tylko półśrodek. Niczego to nie zmieni.
Jak zamierzasz zmusić Diablo, by zdjął z ciebie klątwę?
Będziemy go torturować. Może się okazać uparty, ale groźba w stronę jego bliskich powinna zmusić go do współpracy.
<laughs> No i na chuj stałeś tak blisko ognia. Chcesz dołączyć do klubu spalonego ryja? Zamknij mordę. Dobra, zleciłem najlepszemu kowalowi złożenie sztyletu, ale co dalej? Będziemy z nim biegać w łapie i szukać tego barana? Nie będą przed nami uciekać i się ukrywać, a bardziej ich do siebie przyciągniemy. Cała armia na nas nagle nie ruszy, muszą się wcześniej przygotować. Torgar, wystarczy jednostka i może coś pójść nie tak. Zabiorą sztylet i elo, nic wtedy nie mamy. Jedyna broń, która uśpi Alkaliego. Mamy zwiększone moce przez kamień, jesteśmy razem silniejsi od takich jednostek. Stary, nieważne, liczą się też podstępy. A ta kurwa o zmniejszonej sile zabiła też byłego władcę piekieł, rozumiesz? Nie możemy ryzykować, dość już straciliśmy. To co proponujesz? To jest dobra okazja, by poprosić o pomoc bogów? Stary, rozmawialiśmy o tym. Ważą się losy światów i wszystkich istot. Bracia moi, wiem, że nie można prosić Atron o byle co, ale to jest wyjątkowa sytuacja. Jeśli nic nie zrobimy, nawet bogowie mogą być zagrożeni. To tylko kwestia czasu. Dobra. Jak chcesz rozpocząć rytuał? Na przywołanie istoty z Atronu, która może zmienić bieg złych zdarzeń. Może nas naprowadzić. Okej. Zaczynamy. Dobrze, że już kiedyś wyrwaliśmy sobie żebra. I odrosły. Teraz by to było niemożliwe. Nie sądziłem, że kiedykolwiek to zrobimy. Pamiętajcie, może to być wielki wkład do przyszłości. Teraz możemy wszystko zmienić. I miejcie szacunek do tej osoby, która tu przybędzie. Wiem, nie jestem hamem. Hayley. Hayley, popatrz na mnie.
Dość tego. Myślę, że tak łatwo nas zniszczą. To jeszcze nie koniec, póki żyjemy. Śmierć Iris była dla Diablo ciosem. Wtedy zadziało się źle. Ozyrys i Vargo mają plan. Mam nadzieję, że książę Agares ma dobre intencje. Jedynie co go to łączy, to relacje z córką Lucyfera, ale naprawdę jest to tak ważne, by wtrącać się do naszej wojny z Alkalim? Wiem, że ma swojego wroga, elfa mroku z Redgaru, ale nie wiem wszystkiego, nie za bardzo znam historię elfów. Jak na razie okazuje pomoc. Jego prawa ręka dostarczyła nam pozostałe części sztyletu. Im też zależy, by Alkali zginął. Zagraża on nam wszystkim. A ponoć Ajwa ma dla elfów duże znaczenie. Książę elfów mieszający się w wojnę demonów. Czy to nie przypadek, że Hayley ma związek z elfami? O co tu chodzi? Nie wiem, ale jest w tym coś więcej, jednak nie dowiemy się wszystkiego od razu. To tylko kwestia czasu. Na razie musimy uwolnić Diablo. A Ronwe? Wydaje się, jakby się znali od dawna, ale nic nie mówi na ten temat. Znałaś Ronwę dość dobrze. Byliście dość blisko. Mówił ci coś więcej o sobie? Nawet nie wiedziałam, że należał do Taurenów. Założę się, że nawet Roza niewiele wie. Zobaczymy z czasem, o co tak naprawdę tu chodzi. W tej chwili mamy inne zmartwienia na głowie. Dziś znów nie zasnę. Chcę dopaść tego, który zabił Forkasa, a przynajmniej kogoś istotnego dla tego barana. Zapłacą nam za wszystko.
Co z Hayley? Nie czuje się najlepiej. Zasnęła. Wcześniej przekonywała mnie, że jakoś to zniesie. Straciła matkę. To normalne, że musi przez to przejść. Nie uchroni się przed tym. Idź do niej.
Już skończyłeś pracę?
Skończyłem. Vargo mówił, że nie jest z tobą najlepiej.
Przepraszam. Po prostu
Za co przepraszasz?
pesymizm to ciężar. Czuję się jak psychiczny wampir i wysysam innym dobrą energię swoim płaczem. Vargo odprowadził mnie do pokoju. Sprawiam tyle problemów.
Nie zadręczaj się tym, Hayley. Każdy przeżywa na swój sposób. Ty straciłaś matkę. To oczywiste, że to w ciebie uderzyło.
Wcześniej miałam wrażenie, że jakoś to przetrwam, ale teraz zaczynam bardziej wierzyć w to, co się stało.
Jesteś w szoku. Musisz odpocząć i na spokojnie to przetrawić. Jesteś silna i wiem, że dasz radę.
Diablo znał się na rzeczy. Bardziej zna Alkaliego niż my. Bez niego Boję się, że sobie nie poradzimy.
To jasne, że się boisz. Masz 20 pamiętnych lat. Jako Izyda miałaś większą wiedzę na temat demonów. Wiele doświadczyłaś i widziałaś. Wierz mi, że to nie jest zwykła wojna mieczami. Wśród nas nie ma zwykłych królów, generałów, magnatów. Jesteśmy demonami, cholernie potężnymi. Żyjemy wiele lat. Dużo potrafimy.
Wcale w ciebie nie wątpię. Wiem, jaką potęgą dysponujecie, ale boję się, że Alkali jest silniejszy. Nie tylko wy chcieliście go zniszczyć. Na swojej drodze miał wielu wrogów, którzy nie dali mu rady.
Ale Vargo wyszedł z tego żywy. Pokonał go, a Alkali uciekł jak tchórz. Na każdego jest sposób, Hayley. Trzeba się tylko przygotować, współpracować, walczyć do samego końca i wierzyć, że nam się uda. Dlatego nie załamuj się. Weź się w garść. Bądź tą niepokonaną. Silniejsza będziesz w stanie pokonać każdego.
Siemaneczko! Słyszałam, że nie jest za dobrze. Proszę, nie traktujcie mojej załamki tak. Daj spokój, to oczywiste, że bliscy się będą martwić. Im dłużej będziesz siedziała w tym bagnie, tym ciężej będzie ci z niego wyjść. A więc oto jestem! Widzę, że się nie poddajesz. Trzej królowie mają jakiegoś asa w rękawie. Chłopy się zaraz będą naradzać. Mam coś super dobre przeczucia. Zaś my trochę się rozweselimy. Już jesteśmy. No i super, można zaczynać.
To do potem.
No więc mam brokacik. Czekoladowy aż mnie kusi. Wiecznie będziesz się tym wspomagać? To jest jak kwaśna orężatka. Kwaśna czekolada? Brokacik działa cuda! Brokaciku nigdy za wiele! Wiecie coś na temat tych asów? Naradziłam się z nimi wcześniej. Chodzi o jakiś stary rytuał, którym przywołuje się istotę z Atronu, jeśli potrzebna jest pomoc. Zwołali na pomoc jednego z bogów? Zobaczymy, kogo ześle Atron. Okej, na razie gówno tak naprawdę wiemy. Jesteśmy tu, by pocieszyć Hayley i wspólnie przez to przejść. Może jednak brokat się przyda. Nie oszukujmy się, straciliśmy ważne dla nas osoby. Moonrock, Sita, Lothric, Forkas, Xardas, Karian, Iris i Lucyfera. Może nie był dla was wszystkich ważny, rozumiem, dlaczego możecie chować do niego urazę, ale dla mnie był wszystkim. Wierzyłam, że Lucyfer się zmienił. Każdy może posunąć się do strasznych rzeczy dla kogoś bliskiego. Lucyfer nie był do końca zły. Walczył o ciebie i jestem pewna, że cię kochał. No, dziewczyny, wiecie, co nam pozostaje? Pomścić ich wszystkich. Na pewno wszyscy są tego samego zdania. Oczywiście.
Rytuał się powiódł, ale pytanie, kiedy przybędzie istota z Atronu? W ciągu tygodnia powinniśmy dostać odpowiedź. Ale na jakiej zasadzie to będzie działać? Do naszej ekipy znowu dojdzie ktoś nowy? Ta istota będzie działała z dystansu. Możemy nawet nie mieć okazji jej poznać, ale będzie pomagać. Czekaj, to mamy dostać jakiś liścik w stylu gratuluję, udzielimy ci wsparcia, twój limit wyczerpania na kolejne dekady. Ta istota może mieć swojego wysłannika, który się z nami skontaktuje. Jaki Bóg chciałby przebywać z demonami? Jakie wysokie rangi, jebane księżniczki, nawet nie łaskaw się przedstawić. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Wasze wysokości, przybył wysłannik z Atronu. Dziękuję, możesz odejść. Trzej królowie wezwali moją panią. Chodzi o Alkaliego. Tak, skąd wiesz? To oczywiste. Bogowie z Atronu wiedzą, co się dzieje, ale to nie nasza wojna. Również będzie wasza, jeśli Atron będzie przez niego zagrożonym. Bogowie z pewnością sobie poradzą. Kto do nas przybył? Proszę wybaczyć, ale nie mogę wymienić jej imienia. Pilnuję losu, planów bogów waszej egzystencji w tym uniwersum. Mam rozumieć, że bogowie nami kierują. Nie do końca. Wiedzą o waszych decyzjach i w którą stronę to idzie. Po prawdzie czekali, aż któryś się odezwie. Bogowie, wielcy wszechmocni, kpią z nas i obserwują, a my jesteśmy popas w gównie. Walax. Taka prawda, samo gadanie tego gościa mnie zaczyna wkurwiać, choć jebie jak padlina, nie wata cukrowa. Bogini przysłała mnie do was, bym wam pomógł. Lord Diablo jest bardzo nam znany. Pomożemy wam go odbić, ale nie bezpośrednio. Sami to zrobicie. Masz jakiś plan? Alkali organizuje bankiet. Sprowadził nowych generałów. Imprezka i omawianie planów. Wmieszacie się w tłum. Niby jak? Mam kaganek, który przeniesie waszą świadomość do ciał tamtejszych gości. Będziecie ich udawać. Uwolnicie lorda, może przy okazji dowiecie się, co planują.
Dobra, to kto idzie?
Bogini ma warunek. Pójdzie Ozyrys, Rada Gongotra i Hayley. Chyba zwariowałeś. Nie ty decydujesz o tym, książę. Tak być musi, skoro bogini tego żąda. Musimy wymyślić plan. Hayley, będziesz trzymać się nas.
Dobra, wejdziemy w inne ciała. Jak się rozpoznamy?
Wargo, zerkaj na sufit, patrz się kilka sekund. Ja poszuram łapą po podłodze. Hayley, oprzyj się o ścianę i zachrząkaj. Tak się rozpoznamy. Dobra, damy radę. Najlepiej zacząć jak najszybciej. Dobrze, bo bankiet właśnie się zaczyna. Niedługo będzie dużo pijanych demonów. Łatwiej wtopicie się w tłum. Potrzebujemy zacisznej sali. Wasze ciała zostaną tutaj. W takim razie proszę za mną.
Dobra, musicie wczuć się w rolę. Po przebudzeniu postarajcie się dowiedzieć, kim jesteście. Może na wszelki wypadek udawajcie podpitych.
Skąd w ogóle wiesz o tym bankiecie?
Atron zna bieg wydarzeń. Mi powiedziano tylko to, co powinienem wiedzieć, by wam pomóc.
Jest coś jeszcze, co powinniśmy wiedzieć?
Jeśli was przyłapią, mogą uwięzić wasze dusze lub zabić, a wtedy zginiecie naprawdę z waszym ciałem. Pojebany jesteś!
Chwila!
Aha. Co to miało być? Serio myśleliście, że to takie proste? Kaganek też ma swoje zasady. Jeśli oni zginą, zapłacisz za to. To para królewska, potrzebujemy ich! Bogini tak chciała, więc powinno być dobrze. Nie wysłałaby ich na śmierć. Jak oni wrócą z powrotem? Ja ich sprowadzę, gdy nadejdzie czas. Bogini powie kiedy. Mam nadzieję, że tego nie pożałujemy. Świetnie, mamy się. Gdzie jest Hayley? Nie wiem, szukaj kogoś opartego o ścianę. Co to są w ogóle za ciała? Zakładam, że generałów. Rozdzielmy się i poszukajmy Hayley. Generale Regarze, można na chwilę prosić? Kurwa. Dobra, zajmę się tym. Wiesz, co masz robić. Płatki zimejki pomagają tylko na jakiś czas. Co ty tu robisz? Zobaczę cię. Jestem widzialny tylko dla ciebie. Po co tu jesteś? Pilnuję sytuacji, gdy nadejdzie czas, zabiorę was stąd. Musimy znaleźć Hayley. Gdzie ona jest? Nie wiem, musicie poszukać. Świetna pomoc. Nie mogę robić wszystkiego za was, bogowie tym bardziej. Mogę tylko powiedzieć, że jest pod tym samym dachem. Generale Tergosie, dobrze się pan czuje? Tak, tylko trochę za dużo się wypiło. Przynieść herbaty z Nerisis? Przynieś.
Proszę wszystkich do mojej ławy. Omówimy plan ataku na zamek Magur.
Pocieszę was, że mam tajną broń, o której nie było mowy. Daje nam to przewagę.
Czemu dowiadujemy się o tym dopiero teraz?
Ponieważ nie ma to wpływu na to, co się stanie, to już moje zmartwienie. W każdym razie zmieciemy ich z powierzchni Oblivionu.